Ale już powróciłem. Nie, jeszcze nie ma. Czekajcie. Nie wiem, czy wy to już widzicie. Ale... O, nie, nie wiem. Nie wiem, co się stanęło. Czekajcie, ja to sprawdzę na YouTubie. Dobra. Mój kanał. Kurde, streamka nadal nie ma. Kolejnego. Nie wiem, o co chodzi. O. A tu jest? Nadal nie ma. O, jest. Kolejnego. Nie wiem, o co chodzi. O. A tu jest? Ja sobie wejdę, ludzie, w YouTube Studio. Znaczy w studio. Po prostu w studio YouTube'a, żeby tam widzieć wszyściutko. Dobra. I zrobiłem taki domek sobie. Kurde. No i dirt mi uciekł. <laughs> Taki śmieszny domek zrobiłem, ludzie. Sobie, bo, bo tak. Bo nie mam niestety wełny. Panel. W ogóle nie ogarniam tego nowego studia YouTube. Ja sobie korzystam ze starego. Transmisja na żywo. <clears throat> Dobra, jest wszyściutko. Nadal noc. Wiem, że teraz was zanudzam bardzo, ale przepraszam, no muszę się kryć. No jedzonko sobie zostawię w sumie. Dużo drewna w sumie mamy. Jak na początek. Jeszcze nie ma? A da się wpisywać komendy? Nie da się, bo są wyłączone. No. Czy to było set time? Set time day. Nie, bo wczoraj robiłem. Dobra, nie. Nie da się, po prostu się nie da.
Nie da się po prostu. No kurde, teraz czekać. O Boże. Teraz czekać na dzionek. Ale zombiaków nie widać, patrzcie. Tu, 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 tu. Nie, co to jest? Czekajcie, ja sobie wstanę, bo znowu nic nie widzę. Piasek. Oj, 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 oj. Niedobrze. O, już wchodzi. Ja kogoś słyszę. Ktoś tu idzie. X D. Dobra, to my sobie poniszczymy łapą cobblestone'a, nie no, żartuję. W ogóle nie wiem czemu <clears throat> nie działa mi ustawienia graficzne. Eee, gdzie to jest? A to, to na tej nie ma chyba. Nie wiem, gdzie to jest. <clears throat> Nie wiem, gdzie są shadery teraz. O Jezu. O, dobra, już zachodzi, bo jest daleko bardzo. Chyba że to dopiero się zaczyna. Boże. Dobra, lecę na przypad. O cholera, jak tu jest ciemno. Ja chyba lecę stąd czaty i se pójdę po prostu. Tylko bym musiał sobie zrobić zbrojkę. Nie wiem, czy dobrze zrobię, ale wolę sobie zrobić zbrojkę. Mamy żelazną klatę i zrobię sobie miecz w sumie. Ile on będzie bił? jeden, sześć obrażeń. To ma dziewięć obrażeń aż. Aha. Ale chyba zrobię sobie ten żelazny miecz, wiecie co? Tak, zrobię sobie go. Na wszelki zrobię. No i wychodzimy.
O nie, to był zły pomysł. Dobra, przegraliśmy czaty. Uciekamy! Uciekamy. O nie, no. Dobra, nie. Czaty, ja kończę tego streama, jestem gównem w tę grę. Nie wiedziałem, że tam są szkielety, no. Dobra, ja by... No nie, no czat, no, co ja odwaliłem? <laughs> O, ktoś na streama wbił. Boże jedyny. Co ja żem odwalił? O Boże. Mogę wbić tutaj? Nie, raczej już. Chyba że od nowa mnie zrespi. Nie, już raczej nie. No już raczej nie chyba. No niestety. Dobra, to wychodzimy z Minecrafta, bo nie chce mi się robić kolejnego światu. I zlagował się Minecraft jeszcze. No i X D. Menadżer zadań. Aha, co? Co się odwaliło? Dobra, nie. Bierzemy Fortnite już zmienione i włączam Fortnite'a. Tylko to się zlagowało, nie wiem czemu. Dobra, delay. Tak, zakończ. Dobra, teraz czaty pewnie nic nie będziecie widzieć. Tak, nic nie widzicie. Bo muszę ustawić tutaj przechwytywanie gry. I tutaj będzie... O kurde, teraz musicie poczekać, aż mi się włączy Fortnite'ik. Ale to będzie szybko. W końcu to jest nowiutki komputer. Czy ma gdzieś z miesiąc. Czy może dwa. Dobra. O Boże. O Boże, święte ludzie. Ale żem zwalił. Dobra, w Fortnite nie będę przynajmniej tak lamił. <laughs> W Fortnite przynajmniej coś tam się uda ugrać może. I gierki z widzami może zrobimy jakieś. Kurde, czkawki dostałem chyba.
No to teraz czekamy. A kto jest na live? Bo ktoś jest. Ale kto, to już nie wiem. <clears throat> No już. O kurde, jak głośno. No dobra, już będziecie widzieć. Już widzicie raczej. Tak, już widzicie. Ogólnie zrobiłem sobie taki śmieszny niczek. Patrzcie ten nick. Taki śmieszny, spocony Bartuś. <laughs> Dobra, gramy sobie solo normal, albo lecimy od razu arenę. Nie, czekajcie, jak gram w Fortnite'ika, to wyłączam tutaj. Tylko lecę na podglądzik na telefonie. Czekajcie, ja wyciszę. Znaczy, na, nie, nie będę się wyciszał w sumie, tylko na chwilę nie będę słyszał gry. Bo muszę zobaczyć coś. Dobra, nie. Musimy podgłośnić troszkę giereczkę. No tak, będzie dobrze, chyba. Czy nie, no w sumie nie wiem. Tak, będzie dobrze, chyba. Czy nie, no w sumie nie wiem. No, no będzie dobrze. Mam dobry mikrofon, to który jest głośny, więc będzie gites. Ja mam tego piłkarza, no. Nie, nie ma tego piłkarza, który... O, jest. Okej, no to czekamy, no. Jestem bez koszulki, no. I nie wiem, co robić. Spróbujemy coś ugrać. Już dawno nie grałem areny. Dajemy Bambika. Dam, dam, da, da, dam, dam, da, da, dam.
Dobra, lecimy sobie na przyjemne podfragmenciki. Czemu by nie? Fragi mile widziane. Tylko teraz, żeby to ugrać dobrze. Bo ja latam w ogóle pod fragi sobie na arenie. Tak ostatnio przynajmniej dobrze mi szło. Robiłem sobie po cztery fragi na początek i byłem na plus, więc <clears throat> śmiesznie i fajnie. <clears throat> Jest tu kulka? Nie ma, więc tu nie lecę. Jak gdyby była kulka, to bym sobie tu poleciał. Ale nie wiem na to... Serio? Tu jeden gościu poleciał? No wy sobie żarty robicie chyba. Złoty automat. R P G. Błagam, kombat. Dobra, R P G bierzemy złotego. Będę z R P G wszystkich zabijał w tej gierce. Pierwsza giereczka. Dobra, kałacha mamy. Ale zaraz, znając życie, pewnie zaraz walnę z tego R P G na łeb. I zginę. Ty gościu tu leci. X D. Gościu się przyleciał. Nie wchodzę na dach. Porpało was. Lecę sobie tutaj. Złoty rewolwerek w sumie. No patrzcie, to jakiego gościa ma loła. No gościu ma takiego loła, że to jest szok. Gościu ma dwa H P totalne. Podjeżdżam go. Dobra, leży. No zagram sobie na tą pompę.
X D. Co tu się odwaliło? O, ale zlamiłem. Nie, nie biorę tej pompy. Tego gówna największego. Jaka ta pompa jest gów... Jak... Nie mogę grać z tej pompy, no. Nie mogę, po prostu, no nie mogę. Ta pompa jest takim gównem. Teraz nawet nie mam jak zejść sobie po jego lód. Nalot ten nowy mamy. Ale ja go i tak nie chcę. Więc jest tak troszkę śmiesznie. I biorę tak o. Dobra. Digielek tu jest, ale ja nie biorę, bo nie mam za co. O Boże, Boże. Trochę mało ammo do pompeczki. O, do R P G już mamy więcej w sumie. Troszeczkę. Do R P G aż... Co? Aż cztery dropło? To dobrze. Ale jestem zaskoczony. Trochę lamie w sumie. Teraz, bo to moja pierwsza giereczka. No w sumie jest dobrze. Dwóch typa na start. Zarąbiście. Dobra. Mam do pompy dropu, więc już jest dobrze. Idę chyba na wyrwę, wiecie co? Znaczy po wyrwę. O to chodzi mi. Nie wiem, czy będzie. Jak nie będzie, to będzie troszeczkę lujowo. No ale spróbujemy. O, dobra, ja zerwę. Nawet dwie. Tu i tam. <laughs> Z macami może być. Nie jest źle w sumie. W sumie. Na razie jest dobrze. Co to jest? Lotnia to nie biorę. Biorę tą wyrwę. Znaczy zniszczę sobie hamburgerka. Biorę tą wyrwę i lecimy. Po typeczków. Zabijać ich. Olo lag był.
A teraz gdzie będą typy? Hmm. To mnie zastanawia. Bo jeszcze nie jesteśmy nawet na zero. A przydałoby się być na zero. A ja tu typów nie widzę. I mamy problem. Ja się na takie coś nie zgadzam. Tu jest jakiś niebieski automat. Tak, niebieski. O, mamy gościa. Stamtąd bije. No i uciekł. O, co za śmieć. Musiał mi uciec. O, to jest rip. To jest rip, no! Kur... Nie mogę czaty grać, nie mogę. Po prostu ja wychodzę z tego streama. Wyrąbane mam.